Cześć, tu Taemii i mój kolejny unboxing. Tym razem mamy Halloween Mystery Box z Yummo, o które już prosiliście. Co prawda prosiliście o wersję świąteczną w komentarzach, aczkolwiek to jeszcze nie pora na święta. Także mamy Halloween. Jesteśmy po terminie, ale to żadna nowość na tym kanale. Box jak każdy inny z Yummo, chyba około stówy. Także jestem bardzo ciekawa zawartości po zeszłorocznym Haro Boxie halloweenowej wersji, który był świetny. Mam nadzieję, że ten z Yummo też będzie przynajmniej na miarę tych stu złotych. Pozwoliłam sobie go już wyciągnąć z tego, z tego papieru, ponieważ zajęło mi to dobre pięć minut wydostanie go z tego, nie targając. Kartonik, taki jak wszystkie z Yummo, one są po prostu czyste, brązowe, zwykłe kartony, nic w nich specjalnego. Także zacznijmy odpakowywać box i zobaczmy, co jest w środku. I już na pierwszy rzut mamy bardzo kolorową mieszankę wszystkiego. Yummo to jest chyba jedyna firma, która tu nie pakuje żadnych gazet, tych takich dziwnych zielonych styropianów i tak dalej, żeby to jakoś, wiecie, żeby to się nie, nie walało po całym pudełku. O, jakby jakiegoś nietoperza mam. A potrząsłam pudełkiem, jakiś nietoperz się do mnie przykleił. Całkiem uroczy. Mamy też... A, więcej nietoperzy! Jakiś duch i pająki. Okej, okay, nie wiem jak to się ma do y, halloweenowego boksa ze słodyczami, bo to... A, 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 a. Te pająki ogólnie są takie... A, odczep się. Cekinowate. To jest taki zwykły cekin z dziurką, można go, nie wiem, zawiązać na sznurku czy czymś. Tu mamy jakiegoś, o, ducha. Jeszcze jeden duch. I nietoperz. To są z takiego filcu, także fajne, mięciutkie w dotyku. Dobra, i cała siatka cekinowatych pająków i jakaś jedna dynia na cały zestaw kolorowych pająków. Odłożę sobie to z boku, żeby mi nie przeszkadzało. I mamy... Co my mamy? To są chyba żelki. Um, no tak, no bo jak chewy candy, no to jak dla mnie to są żelki. To czy jellies, to właściwie jest to samo. Pięć smaków, wersja oczywiście halloweenowa, opakowanie.
Mamy też halloweenowe opakowanie trolli. Oczywiście ekstremalnie kwaśne. Jedyna rzecz, która mnie zastanawia, bo na Halloween kupiłam parę słodyczy. Dlaczego wszystkie halloweenowe słodycze są kwaśne? Ja wiem, że to takie nawet pasujące, ale no jakby czemu same kwaśne? Mamy KitKaty o smaku hmm, marshmallowa. Dobra, tego jeszcze nie było. Mm, dwa takie same z czarownicą. No dobra, to, to nie jest kwaśne. <laughs> Ale wiecie, o co chodzi. O, ostatnio zjadłam te kiciusie w jakimś poprzednim boksie na moim kanale nie tak dawno. Nie pamiętam, z czego był ostatni boks, szczerze mówiąc. A podejrzewam, że to był letni festiwal z Haro. To albo w tym letnim festiwalu z Haro, albo w poprzednim miałam te Kittylandy niebieskie. To są takie małe ciasteczka. No, o, takie mniej więcej. Tu jest ich parę sztuk. Całkiem dobre, wam powiem. Tamte były w białej czekoladzie, te widzę są w mlecznej. I na każdym ciasteczku jest inny obrazek z innym napisem. Także największą frajdę mi sprawiało czytanie tych obrazków, a nie jedzenie tego. Mamy... Co mamy? Bezglutenowo coś. Szczerze w boksie się nie spodziewałam bezglutenowego batona. Crispy. No dobra, o smaku masła orzechowego z firmy Ferrero. Takie cuda. Dobra. Mamy cały zestaw rizów. Mamy takie rizy, takie rizy. Ja to tak czytam, ponieważ do dziś nie wiem, jak się to czyta właściwie. Mamy dynię, mamy nietoperza i mamy ducha. Wszystkie oczywiście masło orzechowe, bo jakby to... Cóż, rizy chyba nie mają innych smaków, one chyba ogólnie takie są. Tu mamy jakieś kubeczki frankensteinowe. Powiem Wam, że ten boks jako halloweenowy jest świetny. Tu wszystkie słodycze póki co są w takim halloweenowym wydaniu. No wiecie, jak te dynie, jakieś frankentupki, jakieś takie zombiakowe rzeczy. Znowu mamy dynię białą, oczywiście z masłem orzechowym z Riza. Mamy więcej tych butterfingerów. Um, jakby, no dobra, to mi się z Halloween w żaden sposób nie kojarzy, aczkolwiek nie wiem, jak to wygląda tam y, w środku. A, także, no cóż. Mamy czarne KitKaty o smaku gorzkiej czekolady. No to smak taki klasyczny, aczkolwiek spoko.
Tu jeszcze z takich mniejszych. O, nerdsy mamy. Nerdsy rope. Nerdsy są ogólnie dobre. Pierwszy raz je jadłam, kiedy miałam je w którymś z poprzednich boksów. To był mój pierwszy raz, kiedy jadłam nerdsy i kurczę, byłam zakochana. Zeżarłam je w dwa dni. Bo ta paczka była dość y, duża wtedy. A próbuję się tu czegoś ciekawego doczytać. Żelka obtoczona w owocowych cukierkach. Aha, czyli to jest żelek i nerdsy, jakby takie dwa w jednym. Spoko, podobają mi się te stworki. Są słodkie. Urocze. Mamy... Hmm, myślę, że gumę do żucia. No bo to tak wygląda jak te gumy z apteki. <laughs> Znaczy jak byłam dzieckiem, to się je kupowało w aptece. Te takie gumy, one były pomarańczowe, różowe i jakieś tam inne kolory jeszcze. Zawsze mi się kojarzą z tymi płaskimi, <laughs> giętkimi. A gumy rozpuszczalne oczywiście nie do żucia. Aczkolwiek tu jest napisane wszystko z wyjątkiem tego, co to jest. Tu jest tylko napisane jak Candy Bonbon, ale jakby dla mnie to nic nie mówi. I mamy Monsters Lollies, czyli ach, pełno pająków z tych cekinów się do mnie lepi. Wiecie co, bo opakowanie jest fajne, z Frankensteinem i jak nazwa wskazuje, tu powinny być same lizaki, aczkolwiek już widzę tam środ gumę, więc ja to zrobię inaczej. O, udało mi się dostać. I mamy, uuu, mamy pudrowe lizaki, a może inaczej. O, <laughs> tak będzie prościej. Mamy pudrowe lizaki, mamy, a to są też lizaki w formie takiej, a właściwie guma w formie lizaka. W wersji pomarańczowej, jak najbardziej dyniowatej. Mamy zwykłe lizaki w wersji fioletowej i pomarańczowej. I jeszcze coś? Nie. No i oczywiście pełno tych, co z tej siatki uciekło, tych cekinków kolorowych, jakieś dynie, pająki. Oj, czarne dynie. Patrzcie, nawet czarna dynia się złapała. Nie tylko pomarańczowa. No i pająki, paj... Uuu, i nietoperz jest. I tu jest czarny. Dobra, złapałam też dynię. <laughs> Ach, przykleiło się do mnie. Dobra, to by było na tyle. Czyli mamy zestaw lizaków, mamy nerdsy, pełno, jeszcze zgubiłam, pełno rizów. Uderzyłam w stojak na telefon, dlatego się trzęsie. Trzy Butterfingery, KitKaty, więcej KitKatów, zombiaki, kotki. Dobra, <laughs> jedyną rzeczą, która tu nie pasuje do wystroju, są te kotki. Mamy troli i mamy gumę z apteki. Jakby wszystko jest spoko, nie? Bo cały wystrój halloweenowy, więc jakby ktoś chciał zrobić imprezę halloweenową, kupuje boksa w ciemno i ma na stół, kurczę, słodyczy pod dostatkiem. Naprawdę w wersji halloweenowej. Ja przeszłam w Halloween przeszłam chyba trzy sklepy, supermarkety typu Netto, Biedronka i tak dalej, żeby kupić sobie żelki na ostatnią chwilę w takim temacie i kurczę nie znalazłam. Kupiłam malinki czerwone i czarne, bo jakby no najbliżej im było, tym bardziej, że opakowanie miały w miarę takie mroczne. Ale co te kotki robią w halloweenowym boksie? Ja wiem, że na Halloween w Ameryce można się przebrać za księżniczkę, jednorożca i inne rzeczy, ale jakby cały boks jest w temacie zombie, czarownic, nietoperzy, a tu mamy kotki. Ale spoko. Grunt, że są smaczne. Grunt, że boks był nawet warty tych pieniędzy. Jeszcze mam do tego ozdoby. Cały czas mi cekiny z tego lecą. Ozdoby na przyszły rok. O, duchy, nietopery. A jeszcze tu się nietoperz zgubił. Także boks był na pewno warty tych pieniędzy. One jeszcze na sklepie są, więc także jeśli macie ochotę tak o, dla siebie kupić, bo właściwie czemu by nie, to śmiało kupujcie. Następny unboxing, cóż, pewnie wkrótce. Um, w tym roku nie szykuję adwentowego unboxinga, tak jak było w zeszłym roku z tym tandetnym kalendarzem. Kupiłam sobie w tym roku kalendarze, jak najbardziej, ale kupiłam je jadalne z kawą, z herbatą, więc jakby bez sensu robić unboxing, jak zaparzam sobie kawę o smaku piernika. Yy, także ewentualnie mogę wrzucić gdzieś tam w postach potem zdjęcie tych kalendarzy adwentowych. Yy. No więc jeżeli macie jakieś pomysły jeszcze przed świętami na jakiegoś boksa, to dajcie znać. Jeśli nie macie, no to najbliższy unboxing będzie dopiero gdzieś na Mikołajki, na święta, z jakimś świątecznym boksem. Jeszcze nie wiem, z której strony muszę spojrzeć na rozpiskę, z której strony już miałam świąteczne, a z której nie. Ponieważ nie lubię się za bardzo powtarzać, dlatego w tym roku nie ma halloweenowego z Haro, bo był w zeszłym, w tym roku jest Yamo, Yumo, Yamo, właściwie i tak, i tak czytane brzmi dobrze, a na pewno smacznie.
Także to by było chwilowo na tyle. Widzimy się przy następnym unboxingu. Jak zawsze nie zapomnijcie o łapkach w górę, subskrypcjach i komentarzach. Uwielbiam czytać Wasze komentarze i z Wami w tych komentarzach pisać. Także jeżeli macie uwagi, pomysły, czy chcecie wymienić spostrzeżenia, albo może też mieliście tego boksa i chcecie sobie o nim popisać, to śmiało zapraszam. A tymczasem do następnego. Pa, pa!